Grzejesz silniki, nie? Czekaj na mnie.
No. Shipton
Ale uważaj, bo tu jest... Y...
Uwaga na słupy, zdejmij ten słup może lepiej dla naszego zdrowia.
Dobra.
Bezpieczeństwa.
Helka leci... Nie, to samolot leci.
To strzelam Andrzeja.
Ej, mamy jeszcze jednego samolotu, nie?
Go, goń go.
Nagrywasz już?
Jeszcze jeden samolot, ej, jeszcze jeden samolot jest.
Nagrywa się już.
Do zabawy.
Leć za nim. Tylko y, nie takie wcześniej. <laughs> Coś ty zrobił? Coś ty zrobił?
Nie wiem, krawężnik.
Ziro, ty, ty też wybuchłeś, serio?
Przywaliłem w krawężnik. O, siema Andrzej!
Ale ty... Co? Gdzie wy jesteście?
Siema Andrzej!
Venom, akceptuj. Bie, teraz helki dawaj, helki. Znaczy to będzie trochę...
Vernom tepnij, proszę bardzo, Vernom.
Jezu, to miało być takie piękne, tak to zepsuliście. Dobra, to...
W krawężnik przywaliłem.
Plan B.
Ty, osiemdziesiąt osiemdziesiąt sekund na kitplane'a, więc...
Nie, teraz... Teraz robimy plan B, czyli kity bierzemy dwa jakieś. Jakie bierzemy dzisiaj? Dawajcie eksplo ek eksplozywy wszystkie.
Paltek.
Wszyscy eksplozywy. Wyrzuć go, tego.
Muszę się wysypać.
Elo, tipo. Ja pierdolę, jaka salwa poszła. Ej, to ja, to ja.
Porobione.
Vernom tepnij. Mam pytanie, pania. Wciąganie.
Dobra.
Ej, nie, bo Ziro będzie we mnie strzelał.
Bitwa powietrzna będzie kiedy indziej. Ej, przestań, bo to nabije też. <laughs> Debilu głupi.
Dobra, wygrałem. Koniec, nie strzelajcie z tego we mnie.
No to jest zagranie. Vernom.
Siema. Dobra, już bez tego. Ogar.
No ty znowu Ziro zaczął, no.
Ziro, twoja wina.
Nie, Vernom tepnij.
Bo mi nagranie psujesz.
Nie, odchodzę od Zero. No i patrz, już do mnie strzela.
Przestań, debilu głupi. Dobra, lecimy. Chodź, szukamy ludzi.
Nie, to sobie w dupę od niego za chwilę.
Ej, jak, kilka was z grupy, jak to zrobicie?
To później dostaniesz.
Chodźcie, wyglądamy jak Meksykańcy.
Masz tortillę? Czy tam burrito?
Nie, ale któryś kit ma pizzę, wiesz?
Ja swoich skinów nie wyłączam.
Parliamente italiano?
Italiano?
A ciekawe dlaczego takie, takie te ubranie dali do tego.
Nie wiem. Mi się wydaje, że taki mafioz jakiś, wiesz, meksykański.
Ziro, czułem to.
Co, przeszło koło ucha? Ale takim by się rajdowało bazy, nie?
Ej, to było dobre. Tylko musiał... Ej. Otwieram metal?
No, to dawaj.
O.
Zero tam leci.
Nie!
Ej, ale ja miałem metal, coś tam leci.
No właśnie. Zero, ma rację, Andrzej. O, ty tu baza wojskowa jest przecież.
Dawaj. Baza wojskowa, ale super.
Lotujemy, bo nie mamy broni.
To jest sposób lutowania. Na D.
Patrzcie na zombie.
Ale ostrzał. Tam zombiaki padają, nie?
No jak tutaj tego Rośna na piętra.
Ej, to jest zajebiste.
No.
Ej, ja już ten, samo prawie nie mam. Prawie apple nie mam. Ej, co się tam dzieje? Oczywiście już?
Dobra, to jeszcze, jeszcze kogoś trzeba zabić tym. Nie strzelajcie już.
Ja to, to jeden, jeden granat.
A mi...
To ci mogę dać magazynek cały.
A mi siedem.
Dobra, to wystarczy, żebyśmy mieli po jednym magazynku.
Czyli panato.
Co znowu?
Zróbmy takie coś.
A takie coś.
Berm, a jak, a jakby nam nie starczyło, to bierzemy kit anti-air i już.
O, no, to, to dwa takie kity dzisiaj bierzemy.
A no właśnie, o.
Ale to się nie rozwala.
<laughs> Coś, panowie, coś, coś, coś tu się zepsuło.
A to się rozwala jednak.
Panowie, coś tu brakuje. O, zombie leci, uważaj to.
Urna.
Dobra.
Musiałem, bo zombie był. A tu, a gdzie są drzewa? Jezus. Grilla rozwalę. Demolujemy to, panowie.
To jest prowadzka.
Grilla rozwaliłem, jestem zły.
Zero zombie! Uratuję cię! Nie we mnie Zero. Ja nie chciałem to idzie. Mi coś zrobił. O, lepiej te, lepiej te, lepiej te miałki chyba.
Te pociski już was zachwycają.
No.
Nie! Boli! Bolało! Zero mnie chce zabić znowu.
Berna, za tobą!
Nie! Nie pomagaj mi tak więcej. Tak pożyję.
Ekspozycję, patrz!
Tu dawaj robimy te czwórki jeszcze. Czy zombiaka wydrobił granatnik?
Dobra.
Serio? A nie.
Nie, ja wyrzuciłem go.
A co wymieniamy na to?
Dobra, musimy jak coś ludzi jakiś poszukać.
A ja już prawie ammo nie mam do tej... Ej! Help!
Nie wiem, czemu ja nie widzę, muszę podejść bliżej.
Strzelam.
Chodźcie tam bliżej podejść, bo tu nie ma szans. Ej, mi się nawet nie wrenderowała.
Ej, za tą zombie biegnie.
Nie, nie, nie pomagaj mi. Nie... A, zresztą sam.
Ej, już prawie ammo nie mam. Mam tylko jeden ten, pocisk.
Ja ci dam, masz.
Pytanie, co się z Zirem stało, że stoi w miejscu?
Tu, tu masz dwa.
No ja tu... I pewnie sprzedaję itemy.
No, Ziro sprzedaje to.
Masz tu dwa pociski leżą koło bra...
Ej, to pewnie moje, dawaj mi.
No ja ci wyrzuciłem, nie?
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. To pewnie moje.
Kurna, jakiś mur berliński tu zbudowali pedały.
I ja za każdym razem jak Ziro strzela, myślę, że to do mnie.
Przypadek?
Ty tu nikogo nie ma.
No.
Patrz, patrz jak ta militarka wygląda teraz. Patrz, szukamy kogoś. Na moście może będzie.
E, już mogę wziąć kita eksplozywę, dobra.
Dobra. Ej, ohoho.
Czekajcie na mnie.
No.
Szkoda, że się nie da wyłączyć, żeby ten, żeby nie dawał ubrań, nie? Tylko do...
Będziesz goły z rakietnicą?
Nie.
Nie, bo gdzie byś amunicję trzymał?
Ale jak, jak już masz ubranie, nie?
On w dupę by wsadził pętek, kurna, w nos by wsadził, wyłaził.
Aha.
O kurna.
A ja strzelam do ciebie, bo ty masz
O, typo jest za nami, typo jest za nami.
Ty poza nami.
I kład! Jak leciał.
Ognia!
No tyle ja.
Ognia, wciąż żyje.
To ma pewnie kilka
Bardziej na prawo musicie strzelać.
A ma Kit Hunter, ma tą wyciszoną snajperkę.
Gdzie ta piczka jest? Wiecie ode mnie ostatecznego shota.
Dobra, wywaliło go. To takie było eko trochę.
Nie, Ziro, nie rób tego paszczecie.
Co?
<laughs> Weź się, weź się, przestańcie.
Paszczet Ziro.
Ten eksplozyw jest lepszy.
No wiem.
Co, ja go lutuję, ja go zbieram.
Dobra, jaki drop, jaki drop.
Co mnie A chujowy taki trochę.
No.
Żal mi kłada, nie?
Kurna, jest to gówno.
Ale się kurde pewnie zdziwił. O, tam jest coś.
Zero!
Rajdujemy bazę, patrzcie, tam baza jest.
Dawaj rajdy. E.
Ja już amunicji nie mam.
To możesz mi wziąć pewnie.
A, mam. Co ja tu...
Ej, nie patrzcie tutaj w moją stronę przez chwilę. Mam pomysł. No właśnie Zero ukradł mi tego pomysłu. No. No Zero, co ty robisz? Vernom, wsiadaj.
Dobra, dawajcie.
Robimy... Robimy zrzut.
Bombardierę.
Dobra, dawaj.
Jak nas wystrzelają, będzie śmiesznie.
Tylko nie strzel w nas.
Ej, chłopie, wyżej, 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 wyżej.
A nie strzel w nas, dobra? No, Zero mi wyżej. Ja pierdolę.
I dlatego Ziro nie, nie lata więcej. Dobra, chodźcie do mnie.
Ja latam do chyba.
Ej, słyszę samolot.
Vernom.
Ty, słyszysz to? Chodź, przejmiemy sobie.
I to jest koło Albertonu, bo widziałem go. Mam już kit anty-aera, więc...
A właśnie, mieliśmy grać tym tymi.
Koło Albertonu jest ta helka, tam w tą stronę. Naprawdę? Co to było?
Ja nie mam pojęcia.
Don't kill me! Don't kill me, please! Please!
Chodź, teleportuj do mnie.
Friendly! Friendly! Vernom, akceptuj. No. Gdzie jest Ziro?
Ziro, gdzie jesteś, halo?
Halo, halo, dzień dobry.
Ej, coś mnie zrobił.
No mnie też.
Dobra, yy, to co robimy? Czy w jakiegoś kita mamy?
Akceptuj mnie i, i weź Special Agent. I weź...
Nie, mieliśmy dwa kity brać na odcinek.
I ten... A ten, a tylko helkę chcę.
Czy kurde, ja znalazłem zwłoki typa, nie? Który miał wszystko wymaksowane.
Ej, czemu mam takie lagi? Here.
You are...
Nie mam pojęcia.
Tepaj mnie w Vernomie.
O, Vernom, zmieńmy miejsce. Bo tu chyba są itemy gdzieś blisko.
Dobra, to uciekaj, chodźmy stąd gdzieś.
Ciekawe.
Tu jeszcze gorzej, w tamtą stronę.
Ja chcę kład.
No wyszłem i weszłem, dobra, jadę. Ta.
Wszedłem. <laughs> Hello, Vernom.
Ja mam damy.
Trzeba uciec z tego miejsca.
Ciekawy stąd, bo tu coś, coś jest nie tak.
Grzeszniku. Ja tu jeździć nie potrafię tym. Nie, Ziro, nie rób tego.
O, tu jest lepiej, tu jest lepiej, chodź.
Ziro, nie rób tego.
Dobra.
Ja, ja dalej czuję, o, o, o.
Trafcie mnie. Chodź, będziemy latać koło Zero Zero strzela do nas.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Ale beka.
Dawaj. Ale nie podchodź tak blisko.
Vernom, nie wracaj do tamtego miejsca, proszę, nie wracaj.
A no, musimy stąd iść, to czekaj, nie strzelaj jeszcze Ziro.
Nie.
Podrzucę cię, chodź.
Jak to gdzieś pojedziemy, dawaj, jedziemy, kurna, na...
Bo tu lagi są straszne.
Kurna, głupi jesteś!
Chodźcie na tamtą wyspę. A nie, bo kłady nie będziemy mieli.
Ja bym w stronę lotniska pojechał.
No, tu jest, tu jest lepiej.
Lotniska. Widziałeś, jak zanurkowałem tym kładem?
Ty, tu jest jakiś murzyn! No nie, to zombiak.
Chciałem murzyna przejechać, a to zombiak był. Ziro nie!
Dobra, tutaj, tutaj.
Jeszcze nie! Jeszcze Ziro nie!
O, tu są itemy.
O, do Vernoma. O, to nie bierz tych itemów. I może...
Ale ja sobie wezmę taką, taką zabawkę, tylko jedną.
Nie jest śmieciem. Też czuję lagi. Lagi!
O, tu są też itemy.
Ty patrz! Ej, Vernom, mam sposób na zabawę, patrz. Jedziesz, jedziesz i potem L dwa klikasz.
No, dawaj.
Tylko musisz się tak w dobrym miejscu wybić.
Dobra, to co, dawajcie, jeździcie, ja będę kurna nowy tam
I możesz polatać.
To właśnie na lotnisku to będziemy robili, będzie śmiesznie.
lotnicy.
Mm. Vernom, ścigam cię.
Dawaj, to będzie pierwszy na lotnisku.
<laughs>
<laughs> Trafił cię?
Nie, ale prawie ciebie. Nie, nie, pilar! Jebany pilar.
Ha, będę pierwszy.
Koło mnie.
Jezus. Ledwo, ledwo.
O chuj, znowu czuję lagi.
Nie, tu nie ma, to jest, to jest
Leg, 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 leg.
Ja czuję zawsze.
stabilnie.
Wszystko zawsze czujesz?
No, ja zawsze czuję.
Tu jest taki samolot trochę.
Nie!
Drugi wywrócił się.
Samolot? Ja chcę samolot. Wolno.
Chodź, Ziruś.
Ziruś!
Erlon tepnij.
Ale co jeszcze? Proszę, daj mi odjechać, daj mi odjechać. Daj mi odjechać.
Machu Picchu! Krwawi mi auto, nie wiem dlaczego.
Dobra, dawaj.
Dobra, teraz y, ja z Vernomem w jednym aucie, tylko musisz się tepnąć, Vernom.
W jednym aucie.
Tylko Ziro nie zwali mi tego układa, dopóki nie nie Vernom, proszę.
Don't kill, don't kill. Kurde, nie posłuchali.
Vernom chce... Y, tepnij się.
Dobra. I teraz ja strzelam, a wy uciekacie.
Nie, ty teraz strzelasz z mojego układa.
Eee, jeszcze ty, ty co trzeba wyeliminować? Ty Cusia.
Vernom, teraz ty składa, ty teraz strzelasz z mojego układa.
Jak składa?
No ja mam układa.
Do, e, dobra, w Ziro będziemy strzelali. To ty prowadzisz, ja strzelam.
Dobra. <laughs> Tylko Ziro... Ej, czemu ty z minigana będziesz strzelał?
Tylko Ziro jeszcze nie. A czekaj, no, a z czego mam strzelać? Czekaj, wezmę z eksplozywca.
Przecież go nie zabijesz z minigana. Dobra.
To mam innego kita wziąć?
No chyba jakieś eksplozywy albo coś zniszczy.
No tak, bo miał być jeden kit dzisiaj. To czekaj chwilę.
Ja na lotnisku, co ty, gdzie ty?
No ja, ja jadę, ja jeżdżę tutaj. O chuj, żebyś nad uchem mi przeleciał. Nie! Miałem drewno! Nie! Ziro! Chwila, chwila, moment. A, wyszedł.
O kurna!
Vernon! Patrz jak gra.
Dobra.
Kurde!
Andrzej, wychodź i strzelamy się na eksplozywy zresztą. O, typu tam jest.
Teraz ja kurna biorę kłada i ten. Wyprawcie mnie.
To jakiś typo tu jest.
Ty, albo mam lepszy pomysł. Czekaj, tepnij mnie, Werner.
Nie tepaj Zero, bo Zero nas zabije od razu.
Yy.
Kit Plane będę latał nad śmigłami, a my macie zestrzelić.
Ale nie mam tego, czekaj.
Dobra, ale z, gra z granatników.
Ale czekaj, daj się rozpędzić, a nie.
Dobra, już, już mam z czego strzelać.
Dobra, yy, lataj nad nami, z granatników i eksplozywes. My jesteśmy anti-air.
Okej.
Moglibyśmy na wieżyczkę wyjść w sumie.
Ty, to by, to by był niegłupi pomysł, nie?
O.
Nie głupi pomysł. Dobra, lecę. Tak, kurde, kamera, dobra, wiem, że...
Dobra, dawaj, dawaj. Ding. <laughs> Co on robi?
Mayday, mayday!
Ty, on się tak odbije.
<laughs> Co ty robisz?
Ej.
Jak ty to zrobiłeś?
I on powiedział, że nawet taki dostał, nie?
On powiedział, że jest najlepszym, najlepszym pilotem.
Podlatuj tu, czekaj. No czy tak, jak nie, jak nie trzeba, to potrafi latać. Zobaczymy teraz.
Prawie!
Ej kurwa, to są jakieś dziwne kupy teraz.
Patrz jak ci leci.
Ej, o, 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 o cię!
Jak się dostał? What?
Mi się amunicja kończy już.
No to patrz co ja mam.
Ej, dokładnie do was jedzie jak B T W. O kurna!
<laughs> Rozbił.
Dobra, na nie.
Rozbił się, wygraliśmy. Dobra, chodź, po, pogonimy go.
Uciekł mi. Yy, Vernon, teraz zamiana strony, ja teraz uciekam.
Co jest? Ale już chyba kończymy odcinek, bo trochę już trwa, wiesz?
Mam coś fajnego. No jeszcze, jeszcze.
Ej, jeszcze Andrzeja strzelimy.
Dobra, a, ale to tak szyb, szybciutko. A mi się amunicja kończy.
No mi nie.
Dobra, cofam. Ja bym się tak wysnajpił, ale to byłoby dobre. Dobra, koniec odcinka, <laughs> dziękuję.
Dobra, koniec.
Dobra, koniec. Dobra, to było, to było, to było dobre. To się opie sprzeda.